Słuchajcie, stało się coś, czego naprawdę nikt się nie spodziewał. Na znanym, tradycjonalistycznym blogu pojawił się wpis o pewnym oficjalnym geście, tak, dobrze słyszycie, oficjalnym, jaki papież Leon wykonał w kierunku, uwaga, Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego. Sytuacja jest bardzo nietypowa, a jej charakter wręcz opozycyjny wobec wielu biskupów, także polskich, którzy niejednokrotnie próbowali deprecjonować F S S P X. Znaczenie tego gestu jest większe niż pozornie może się wydawać. Zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Wszystkich, którzy jeszcze tego nie robią, zachęcam do tego, żeby zasubskrybować nasz kanał i być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w Kościele. Będę wdzięczna też za każdą waszą aktywność pod tym filmem, bo każda taka aktywność przyczynia się do tego, żeby film niósł się dalej. Znaczenie pod tym kątem mają zarówno łapki w górę, jak też komentarze, a także podbicia. A jeśli ktoś ma taką możliwość i chęć, aby nas wesprzeć, można zrobić to przez portal Patronite wpłatą stałą lub przez portal Tipply wpłatą jednorazową bez podawania danych. I przejdźmy do tego niecodziennego wydarzenia i do tego, dlaczego jest ono wbrew pozorom tak ważne, co ten gest mówi o kierunku, jaki obrał papież Leon czternasty i jaka na tym polu jest różnica wobec działań papieża Franciszka. Co w ogóle się stało? Otóż papież Leon czternasty udzielił apostolskiego błogosławieństwa jednej z kaplic Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego, znajdującej się w Stanach Zjednoczonych w diecezji Charlotte. Zacznijmy od krótkiego uporządkowania tematu w razie, gdyby ktoś nie wiedział, czym jest Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego. Mówiąc najkrócej, jak to możliwe, jest to wspólnota kapłańska założona przez arcybiskupa Marcela Lefebvre'a, która powstała w reakcji na kryzys katolickiej liturgii i doktryny po Soborze Watykańskim drugim. Status bractwa od lat jest określany jako kanonicznie nieuregulowany. Sytuacja bractwa jest de facto jedyną taką w swoim rodzaju, bo pomimo tego, że pozostają w konflikcie ze Stolicą Apostolską, to równocześnie nie są oni ani heretykami, ani schizmatykami. Bractwo uznaje papieża, modli się za papieża na każdej swojej mszy świętej. Z kolei od strony prawnej Rzym uważa, że całe bractwo działa bez pełnej jurysdykcji. Konflikt bractwa ze Stolicą Apostolską zaczął się w momencie, gdy arcybiskup Marcel Lefebvre wyświęcił bez zgody Stolicy Apostolskiej biskupów. Było to w latach osiemdziesiątych, za co została na niego nałożona ekskomunika przez Jana Pawła drugiego, choć z perspektywy kanonicznej, z której ja się tutaj nie wypowiadam, istnieją przesłanki, że była ona nieważna, ale tak czy inaczej, niezależnie od tego, czy ta ekskomunika była, czy jej nie było, została ona oficjalnie zdjęta przez papieża Benedykta szesnastego. Od czasów Benedykta szesnastego Stosunek bractwa z Rzymem uległ pewnemu polepszeniu i generalnie, wbrew temu, jak sądzi mylnie wielu biskupów, wielu duchownych, problem Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa jest wewnątrzkościelny. Nie mamy tutaj do czynienia z sytuacją Kościół kontra schizmatycy. Jest to jeden z kluczy, z podstawowych elementów do zrozumienia dzisiejszej sprawy. Wobec bractwa pewne gesty wykonał nawet sam papież Franciszek. Mimo swojego oschłego stosunku do tradycji i do tradycjonalistów, nawet on zrobił dwa ważne kroki, które również przyczyniły się do polepszenia sytuacji, choć z papieżem Franciszkiem sytuacja nie jest taka oczywista, o czym za chwilę powiem, ale co on zrobił? Po pierwsze, udzielił ważnej i godziwej jurysdykcji do spowiadania najpierw na czas roku miłosierdzia, a następnie na stałe. A po drugie, umożliwił zawieranie małżeństw pod opieką kapłanów bractwa, dając biskupom prawo do delegowania jurysdykcji w, ich spraw- w tych sprawach. To były takie dwa momenty, które pokazały, że Stolica Apostolska traktuje bractwo jako część Kościoła, nawet jeśli nie wszystko jest w pełni uporządkowane. Bo gdyby bractwo było poza Kościołem, no to papież nie mógłby udzielić im jurysdykcji, tak samo jak nie może jej udzielić na przykład prawosławnym czy protestantom. Te fakty są istotne, bo tworzą kontekst dla gestu Leona czternastego. I teraz uwaga, co się wydarzyło. W Karolinie Północnej działa kaplica bractwa pod wezwaniem świętego Antoniego z Padwy. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku tamtejsza wspólnota obchodziła dwudziestopięciolecie swojego istnienia. Rocznica ta zbiegła się z trwaniem roku jubileuszowego, a jak wielu z Was zapewne wie, z okazji tegoż roku jubileuszowego wielu księży, zakonników i wiernych z Bractwa Świętego Piusa udało się na pielgrzymkę do Rzymu i wzięli udział w uroczystej procesji, publicznie wyznali credo i przeszli przez drzwi święte. W pielgrzymce bractwa uczestniczyła też delegacja z parafii świętego Antoniego Padewskiego z Charlotte. Po pielgrzymce jej przedstawiciele odwiedzili Biuro do Spraw Miłosierdzia w Watykanie, aby przekazać pisemną prośbę o papieskie błogosławieństwo. I właśnie teraz wspólnota z Charlotte podzieliła się z nami, z całym naszym tradycyjnym świadkiem, tym radosnym faktem, że błogosławieństwo otrzymali. W oficjalnym, pięknie wydanym dokumencie czytamy: Ojciec Święty Leon czternasty z serca udziela błogosławieństwa apostolskiego czcigodnemu ojcu Johnowi Bourbeau F S S P X i wiernym kaplicy świętego Antoniego Padewskiego z okazji dwudziestej piątej rocznicy jej powstania, prosząc Najświętszą Maryję Pannę o obfitość łask Bożych. Dokument jest podpisany przez kardynała Konrada Krajewskiego, jałmużnika papieskiego. Dokument ten jest ważny, oficjalny, stoi za nim cały papieski urząd. I teraz można by się zastanawiać, czy takie błogosławieństwa przypadkiem nie bywają rutynowe, czy nie udziela się tego od tak na prośbę poszczególnych wiernych i nie ma co do tego przykładać wagi. I w pewnym sensie tak, a w pewnym sensie nie. Bo owszem, tych błogosławieństw udziela się w sposób rutynowy, ale czy to oznacza, że ten gest nic nie znaczy? Nie. I to jest najciekawsze. Ten gest ma trzy podstawowe poziomy znaczenia. Przynajmniej ja tak to uporządkowałam. Po pierwsze symboliczny, a więc najbardziej oczywisty.
Papież pobłogosławił wspólnocie związanej z bractwem. W momencie, gdy w wielu krajach biskupi próbują przedstawiać bractwo jako grupę spoza kościoła, która nie ma żadnej więzi z papieżem, w Watykanie pojawia się dokument mówiący wprost: Ojciec Święty udziela swojego apostolskiego błogosławieństwa tej właśnie wspólnocie. Tego nie robi się wobec grup schizmatyckich ani heretyckich. Poziom drugi to jawna sprzeczność z narracją niektórych episkopatów. Istnieją kraje, wśród nich jest także Polska, gdzie wielu biskupów, yy, czy to świadomie, czy to nieświadomie, przedstawia bractwo jako zewnętrzną wobec Kościoła strukturę. Tymczasem papież w sposób zwyczajny, ale jednak oficjalny odpowiada wiernym bractwa jak katolikom proszącym o błogosławieństwo. To, chcąc nie chcąc, podważa retorykę wykluczenia bractwa z Kościoła, która niestety pokutuje z całą mocą nawet wśród duchownych, którzy powinni zdawać sobie sprawę z tego, jak bardzo specyficzna jest relacja bractwa z Kościołem. Taka często spotykana retoryka atakująca bractwo jest narzędziem niestety skutecznym do dzielenia wiernych katolików. Tym samym sprawiając, że również niezorientowanym wiernym wydaje się, że bractwo jest bezwzględnie schizmatyckie i nie można mieć z nim nic do czynienia, w czasie gdy Watykan od dawna utrzymuje, że jeśli ktoś ma takie życzenie, to może korzystać z posługi bractwa, może chodzić do bractwa na mszę świętą. Niezależnie nawet od różnic w poglądach na nową mszę i tak dalej, to Kościół oficjalnie mówi, że jeśli ktoś chce korzystać z mszy tradycyjnej, to ma prawo korzystać z posługi bractwa. A przypomnę tylko, że są miejsca na świecie, gdzie wierni mają dostęp do mszy trydenckiej tylko dzięki bractwu. Także taki gest ze strony papieża Leona, o ile oczywiście zostanie wystarczająco medialnie nagłośniony, w czym właśnie osobiście staram się pomóc, ma szansę stanowić być może drobną, ale jednak przeciwwagę do tych częstokroć potępiających wręcz narracji wobec bractwa. Bo, co tu dużo mówić, mamy do czynienia z wojną informacyjną. I kwestia tego, czy zwykli niezorientowani wierni będą mieli dostęp do pełnej wiedzy stosunku Stolicy Apostolskiej wobec bractwa, zależy od tego, jakie będą źródła tych informacji. I trzecim, być może najistotniejszym poziomem tego błogosławieństwa Leona jest różnica w kontekście pontyfikatu Leona względem pontyfikatu papieża Franciszka. Dlaczego? Tak jak powiedziałam, papież Franciszek czynił już pewne gesty jakiegoś pojednania, wyrozumiałości, jakiegoś uznania y, bractwa, więc czemu taki gest ze strony Leona miałby być ważniejszy? I odpowiedzią tutaj jest kontekst każdego z tych pontyfikatów. Bo o ile pontyfikat Franciszka zawierał tego typu gesty wobec bractwa, to równocześnie charakteryzował się bardzo silnym ograniczaniem liturgii tradycyjnej i głosu tradycjonalistów. Nie bez powodu popularne jest twierdzenie o tym, że Franciszek rządził niczym dyktator. Chciał ujednolicić Kościół według swojej subiektywnej wizji. Co w takiej sytuacji byłoby dla niego korzystne? Oczywiście wypchnąć tradycjonalistów z Kościoła. Tego rodzaju spekulacja jest kompatybilna ze sposobem, w jaki on działał, bo wszystkie te ograniczenia które dla tradycjonalistów były wręcz nie do wytrzymania, już w wielu regionach powodowały, że wierni bardzo chętnie odpływali do bractwa. W związku z czym gesty Franciszka w stronę bractwa mogły stanowić jedynie narzędzie manipulacji. Z kolei Leon czternasty wydaje się działać inaczej. U niego nie widać tej chęci wypchnięcia tradycjonalistów z kościoła. Nie ma, nie, nie ma działań, które można by było mm, opleść narracją w stylu: jak wam się nie podoba to, co dzieje się u nas w kościele, to idźcie sobie do lefebrystów. Papież Leon już wspominał, że będzie trzeba zająć się kwestią liturgii trydenckiej. Umożliwił celebrowanie mszy trydenckiej w Bazylice Świętego Piotra na zakończenie pielgrzymki Summorum Pontificum. Wydaje się, że w ramach całej tej synodalności próbuje dopuszczać do głosu równe, różne grupy, włącznie z tymi bardziej konserwatywnymi, jako pełnoprawnych uczestników życia Kościoła. Wydaje się więc, że ten gest, który uczynił papież Leon wobec bractwa, nabiera nieco innego znaczenia niż te gesty, które czynił papież Franciszek. Ten gest może nam sugerować, że Leon widzi bractwo jako, jako realną część Kościoła, z którą trzeba rozmawiać, a niekoniecznie jako problem, który trzeba wyciszyć. Oczywiście nikt nie twierdzi, że za chwilę sytuacja bractwa będzie uregulowana, ale być może jest to kolejna cegiełka do tego obrazu, w którym Rzym traktuje bractwo jako część Kościoła. Być może jest to sygnał przeciwko biskupom, którzy robią swoją narrację o tym, że bractwo jest poza Kościołem i być może za kilka lat zobaczymy, że gesty tego rodzaju, spokojne, konkretne, w duchu porozumienia, przygotowały grunt pod zdrowsze, bardziej realistyczne podejście wobec relacji bractwa ze Stolicą Apostolską. Na koniec tego filmu napisz hasło Tradycjonaliści zawsze razem we wspólnej sprawie. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.